Dzień dobry kochani, witam was wszystkich na moim kanale. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku lecimy tylko trybem Chester i raczej będę stawiać na te tańsze skrzynki, ale zobaczymy, słuchajcie, jak to nam pójdzie w trakcie. I oczywiście zanim przejdziemy do odcinka, to dzisiaj macie do zgarnięcia oto tego skinka i żeby wziąć udział w konkursie, musicie zaobserwować mój kanał, zostawić łapkę w górę i napisać komentarz, a jakie hasło podać w komentarzu. A to oczywiście to hasło wam podam w trakcie odcinka, jak zawsze, więc oglądajcie do końca. I słuchajcie, też chciałabym wam przypomnieć o trwających konkursach na stronie C S G O Skins, gdzie do zgarnięcia macie jeszcze rękawiczki i kostkę. I wpłacając minimalną kwotę osiem czterdzieści z moim kodem Kari, bierzecie udział w tych konkursach. Tak, a wpłacając piętnaście automatycznie dołącza was do obydwu konkursów naraz, więc zapraszam serdecznie. I też przypominam wam, że działają już wpłaty natychmiastowe skinami. Macie swój limit wyznaczony, który możecie sprawdzić tu. Mój limit to cztery tysiące dwieście. U każdego, wiecie, każdy ma swój indywidualny limit, a skoro, jeśli jesteście nowym użytkownikiem, to wiadomo, ta kwota będzie mniejsza, ale będzie się zwiększać wraz z waszymi wpłatami, więc nie ma co się martwić, tak? Słuchajcie, dobra, tak jak mówiłam wcześniej, lecimy dzisiaj tylko trybem Chester i zaczęłabym od tych najtańszych skrzynek, żeby ogólnie zobaczyć, jak nam pójdzie, słuchajcie, tak? Na pewno rzuciłabym Ultra Case i na pewno rzuciłabym tą skrzyneczkę, bo naprawdę jest fajna i wrzuciłabym też tą nową skrzynkę jedną, jak i również te charmsy też bym dodała. Dobra, słuchajcie, na razie tak zostawmy. sześćset pięćdziesiąt osiem złotych, pięć skrzynek. Możemy pierwszą bitwę puścić na trzy osoby, zobaczymy, słuchajcie, jak nam pójdzie. Chociaż wiecie, ja zazwyczaj boję się grać na trzy cztery osoby, ale trzeba, tak? Czasami trzeba, bo mm, przecież nie można całe życie grać na dwie osoby tylko, tak? Dobra, słuchajcie, no trzymamy kciuki, tu wjeżdża Ultra Case. Liczę bardzo na tą skrzynkę, yy, ale niestety dupa i liczę właśnie na tą skrzynkę. No i też niestety dupa. No i tu już, słuchajcie, mamy przegraną. Michael wygrywa, słuchajcie, ale i tak jest w plecy trzy stówy ponad. Dobra, to skoro tak, mm, dajemy indirect case na buście, dajemy medium case na buście, ultra case też na buście, ammo case wrzucimy też na, na buście, jaki boost? Chester. Nie wiem, co mi się pomieszało w głowie trochę. Mm, hmm, hmm, hmm. I Ember Case też można było wrzucić, słuchajcie, na Chesterek. O, i już teraz, słuchajcie, na dwie osoby. Na razie mamy pięć skrzynek, mamy, słuchajcie, chętny, chętną osobę do grania. Koszt bitwy pięćset sześćdziesiąt cztery złote, więc O nie, tu Asimov wpada, ja pierdzielę. Kosa, kosa, kosa. No i, no i gdzie to? Gdzie to leci? No to tu kosa, może proszę. No nie, i mamy kolejną bitwę w dupę po prostu. Ja pierdzielę. No kolejna bitwa, słuchajcie, w dupę. Ajajaj. Dobra, słuchajcie, a rzuciłabym tego, ten case na Chester. Kurde, no. Dobra, z trzy. E, wrzuciłabym medium case, tak? Bo tam chyba mamy Asimowa. A czemu ja daję na buście? Nie boost, tylko Chester. Halo, halo. I ultra case też, i ultra case też bym dała, bo wiecie, no koska jednak. Kosa, nie? No to dobra, już dajcie po trzy skrzynki. Słuchajcie, dziewięć skrzyneczek, koszt bity tysiąc dwieście sześćdziesiąt osiem złotych. Ja się boję, że nawet jeśli wygramy bitwę, to i tak będziemy w plecy, ale no słuchajcie, nigdy nie wiadomo. Więc no, trzeba to sprawdzić, tak? Mm, liczę na wygraną oczywiście i liczę, że chociaż jedna koska wpadnie, albo chociażby Asimov, A W P. Ej, no co mnie tak zawodzi ostatnio ta skrzynka? Tak wcześniej kiedyś ten fajnie dropiła, a teraz nic. No dobra, no cóż. Ale lipa. Co to w ogóle ma być? Nic nie dropi. Dobra, no to nam wpada P dwa tysiące, ale pięćdziesiąt siedem złotych, no ludzie. No nie! Kosa dla nas, błagam. Czy wy to widzicie? Czy to już czas najwyższy, żeby się załamać po prostu? Ale lipa. Dobra, to ja proponuję w takim razie zrobić bitwę all-in. Bo co innego nam zostaje. Wrzucamy wszystkie najtańsze skrzynki, słuchajcie. Po kolei. I będzie to, co ma być. O... Dobra. Mamy dwanaście skrzynek. Koszt bitwy dziewięćset czterdzieści sześć złotych. I lecimy. Kurde, no chciałabym, żeby ktoś dołączył, a nie z botem grać.
No ale dobra, no nic nam nie pozostaje najwidoczniej. Wierzę w to, że ta bitwa może być wygrana. U, dobrze, to nam dygielek, ale kurde, myślałam, że będzie w lepszym stanie, ale słuchajcie, no dobra, i tak nie jest źle, tak nie ma co narzekać. Mm. Hasło, które macie wpisać w komentarzu, to napiszcie mi, czy kiedyś wygraliście u mnie w konkursie. Po prostu. I tyle. Takie oto hasło, słuchajcie, macie dzisiaj. No, słuchajcie, na razie prowadzimy. Sześć Chesterów jeszcze przed nami. A ta wygrana, no, na razie nie jest zbyt zadowalająca. Tak słabo, słabo. I ja mam nadzieję, że sytuacja się zmieni. Jest kosa, jest kosa! Jest kosa, jest kosa! Ej, mogła być druga, ale dobrze, dobrze, słuchajcie, dobrze, jeszcze akacza trafiliśmy za dwieście złotych, jest cudownie, naprawdę. Jezu, jest kosa. Pięknie, pięknie. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. I słuchajcie, w takim razie możemy jeszcze zrobić ostatnią bitewkę jakąś na na przykład tysiąc złotych, powiedzmy. Mm. Kurde, chciałabym bardzo puścić tego U S P and Glock Case na, czy, nie na buście. Czemu cały czas mówię o buście, jak Chester gramy cały czas? Tylko kurde się obawiam, że lipa z tego wyjdzie, wiecie? Bo to jednak czterysta złotych, no słuchajcie, tu. Dobra, ja biorę jeszcze raz Ammo Case, bo wypadła nam kosa. Biorę Ultra Case, bo czasami też tam coś tam dropi. Ammo Case dajmy z trzy razy. Eee, wezmę też Rust Case, bo to ch- chyba stamtąd też prawie, praktycznie wypadła kosa. C cztery Case też niech wjedzie. I tak to zostawmy, słuchajcie. Koszt bitwy tysiąc dwieście trzydzieści trzy złote, dziewięć skrzyneczek i też dajemy to na dwie osoby, tryb standardowy. I słuchajcie, lecimy i liczymy na kolejną kostkę, chociażby jedną. No, miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że to pyknie, słuchajcie, i będzie cudownie, naprawdę. Dobrze, no pierwsza skrzynka, no niestety. Uff. Dobra, tu U S P nam, znaczy nie nam, Alex dropi.
No, Alex był blisko kosy. Mm. Nie. No nie. To teraz dla nas coś. Ej, no rękawiczki chociażby mogły wpaść. No kurde. Ale jaja. No dupa. Byliśmy tak blisko rękawiczek, Jezus. No i dupa. Dobra, słuchajcie, no nic. Na tym myślę, że można skończyć odcinek. Mm, Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Oczywiście przypominam o pozostawieniu obserwacji, łapki w górę i oczywiście nie zapomnijcie pisać hasło w komentarzu. Jeszcze raz wam dziękuję za oglądanie i się żegnam z wami do jutrka. Pa!